Siemaneczko, z tej strony Agro Majster. Witam was. I jedziemy rozwozić obornik. Tam już tata pojechał Ursusikiem. Mamy tam 3 rozrzutniki do rozrzucenia. Pod owies. Prawdopodobnie. No i tyle. Załadowaliśmy jeden od jałówek. Modernizacja rozrzutnika była. Władzio do nas wrócił. Trochę tur lepiej chodzi. Widły mam podpięte bez krokodyla, bo tutaj mamy taki ziemię z szóstą klasy chyba. A Władzio ma cienkie koła, także się wrzyna strasznie. Tam, nie wiem, może mnie nie widać. Zawsze mieliśmy... Trzymajmy się, bo tam między tymi drzewkami zawsze była kupa obornika. Ale tutaj jest teraz żyto posiane. Pod żyto było nawiezione na całym kawałku. Tu jest chyba 2 z hakiem hektarów. Dokładnie nie wiem. Ale coś koło 2. Tutaj łąka też była trochę obornikiem potraktowana. Później może pokażę tą modernizację rozrzutnika. Ale jak na razie jedziemy ładować. Dobra, jedziemy. Tur jakoś... O! Trochę lepiej. Kiepsko to widzę, to ładowanie, ponieważ tam na początku pola tam jest co prawda najmokrzej. Tam jeszcze woda niedawno stała. Ale myślałem, że już tata będzie czepiał linkę. O, może teraz będzie widać. Jest taki daszek zrobiony. I trochę równiej obornik trzęsie. Także akcja na 2. Grubo dajemy.
Znaczy tata daje. Ja tu tylko ładuję. Władzio akurat nam się rozgrzeje trochę. Nie wiem, czy w ogóle ta wskazówka działa. Bo to jest chyba od temperatury, czy nie? Oleju. Komornik się świeci. <laughs> Dobra, tata podjeżdża. Chyba. Oleju się narozlewało. Trochę. Z tego rozdzielacza cieknie. Muszę wziąć tu posprzątać. Ale coś żelęzi ten rozrzutnik. Dobra, kończymy to. Akurat tata podjeżdża. Dobra. Tutaj jeszcze jakoś w miarę szedł. No tutaj to już myślałem, że linka. No to nawet... Tutaj to nawet ja się zapadłem. Tu jest nawet rozrzutnik siadł. Ale Ursus dał radę. Trochę porównamy. Jedzie Ursus. Jedzie ciągnik z daleka. Dobra, nie będę nagrywał. To też się obrazi. Lata jakiś z telefonu.
I to moje palce, jak robię zooma. Coś pięknego. To skręcimy, to będzie miało większy. O, wujek Andrzej ten. U siebie wozi. Trochę Władzio się upaplał, bo ostatnio jak go przyprowadzaliśmy drogą, straszne błoto było. Na szczęście już trochę przymarznięte było. Zamknę, bo przeciąg jest. Trochę zamarznięte było pod spodem, bo tak to gdzie większa kałuża, to gdzie większa. Czwórka polowej jogi. Ten daszek to fajna sprawa. Nie mieliśmy go wcześniej, ale teraz założyliśmy ostatnio. I to nawet dobrze ten. Nawet dobrze rozrzuca, tak równiej. Bo tak to gdzie niegdzie co wcześniej takie kupy obornika były. Ta no, kupy. Dobra, jakoś może tu, nie wiem, postawię albo umiejscowię telefon, to może coś będzie jak ładuję. Chociaż nie wiem. Nie wziąłem sobie tej przystawki do tego. Do szyby, tak jak nagrywałem o tym. Nie wiem, tu chyba trzeci czy drugi był vlog. Wtedy sobie tak przyczepiłem i sobie jechałem. A teraz muszę jakoś wykombinować. Ta, co to za majster sobie nie wykombinował? Dawaj pan się będziesz rozczulał. O, nóż się znalazł. Ja ostatnio noże szukałem. A sobie drugi tu chyba. Nawet wziąłem. O nie, to może i ten. Dobra, nieważne. Dobra, jestem już, przeszedł. I po co mi jakieś John Deere'y? Jak ja ruskiem zrobię to samo.
Tu trochę mokro, ale poszedł. Tu chyba jest najmokrzy. Chociaż woda stała tam. O tam. Szedł Ursusik, Rusaczek. Dobre maszyny. Tutaj trochę kolejne się porobiły. Trzeba będzie to zaorać. No najpierw to chyba trzeba będzie porównać trochę. Gorzej będzie, jak ciągnik się ściągnie. To znaczy wpadnie w ten rów. Ładnie rozdrabnia. Jeszcze z jeden rozrzutnik pewnie trzeba przywieźć. Nie wiem, która godzina jest. Która to godzina. Wszędzie równo, ładnie nawiezione. Już druga dawka. Bo raz było na całość nawiezione. A potem tata zostawił tutaj taki pasek. I teraz drugi raz. Kurde, teraz lepiej szedł niż wcześniej. Dało mu się piąteczkę i poszedł. Nie wiem, kto by takie rzeczy robił. Na pewno nie ja. Już tata posiewał wapnem. O te takie... O. To. Takie małe ziarenko tu jest. Tu jakieś kopytko. Tu. Chwasty też oczywiście są. Jeszcze niczym tu nie pryskaliśmy. Ale prawdopodobnie trzeba będzie to chyba Roundupem potraktować, bo tu jest sporo perzów się wdało. W tamtym roku jeszcze nie było. Tam Ursusik sobie jeździ pięknie. Strzeliłem jakieś foty. To możliwe, że się pojawią na Instagramie. Nie wiem, tutaj to całkiem masło. Dobra, jadę do domu. Wszystko rozwiezione. Pięknie, ładnie. Godzina nam to zajęła. W godzinę 3 rozrzutniczki.
Ciągnik z przednim napędem by było wiele lepszy do tura, bo tak jak tutaj, to przednie koła się wrzynały, a one jeszcze cienkie są. Mamy w planach je zmienić, znaczy tata ma, ale po prostu jeszcze tych nam szkoda, bo jeszcze są prawie że nówki. I chcemy założyć takie jak są w Ursusie na przodzie i na tył trzeba niedługo będzie kupić jakieś nowe kapcie, bo te jeszcze się trochę zdarły. Jak 2 lata temu chyba braliśmy słomę od nas z rodziny i tam mieliśmy cały sąsiek do wyczyszczenia. Jak się Władzio nie było tam wylane sąsieku, tylko normalnie była ziemia pod spodem i na klepisku było wylane i był taki uskok. No i nie dało się wyjeżdżać. No to co? Krokodyl się zapięło, na krokodyla się naładowało. Pełen krokodyl i ogień do tyłu. Baliki podkładaliśmy pod przednie koła i ogień do tyłu. Na tym betonie zdzierały się te trochę się zdzierały opony. No. Jak przędzniczkę sobie podniesiemy. Dobra, jesteśmy tu przy wapnie. I tu jest jakieś granulowane. GZK. To jest zasłonięte. Nie będę teraz dalej otwierał. A, i tu jest też granulowane. A, to pewnie to tata wysiął. Nie, tu jest, o. Takie coś i takie coś. Nie mam dokładnych namiarów. Znaczy, jakie to jest, jakie tam są składniki. Bym musiał odsłonić całkiem tą blandekę. Ona jest tak diabolisko ciężka.
To znaczy jest teraz zimno, można tak powiedzieć, i ona się nie wygina. Się załamuje. Jeszcze a propos siewnika, rozsiewacza. To mamy takie coś. Tu ma chyba 500 kilo. Tak. Gdzieś tu była miarka. Czy tu jest? Gdzieś tu była miarka, widziałem. Tu jest chyba bodajże 500 kilo. No gdzie jesteś? O, tu jest. 400. 350, 400. No 450 wejdzie. Tak z delikatnym czubkiem to nawet więcej. Gałęzi się narypało. Ostatnio jak tata siał. Rozsiewał. Poprawnie. No, siłowniczek. Kawałek siłowniczka. Trochę ten siłownik jest za mały. I do końca nie dociska. Tak jak na polu to jeszcze. Ale jak na tym. Ale gdzieś jak jechać w drogę, to trzeba wyjść i po prostu dopchać to. Tu ustawienia. Tam ustawienia. Ja to się nie znam.